Cześć, witam Was siódmego dnia pobytu na wakacjach, a dzisiaj przyjechaliśmy zobaczyć Turkusowe Jezioro. Postanowiliśmy, że obejdziemy to jezioro dookoła. Już wróciliśmy do naszego domku i potem poszliśmy na stragany, gdzie zrobiłam sobie taki warkoczyk.
E, bo Oliwka coś powiedziała, że ma warkoczyk i no i ja też mam właśnie warkoczyk i mam mega piękny.
No, bardzo ładny, kolorowy.
To ma przypieczone, a Oliwka ma tylko przypieczone i bez ozdóbki.
Mhm. Podoba Ci się?
No podoba.
No mega ładny masz.
No jakby e, chciałam, bo mi się bardzo podobał.
No, w sensie mi też się podoba taki kolorowy, ale stwierdziłam, że no będę trochę poważna i jak na swój wiek, no wzięłam po prostu właśnie taki. Po prostu jest turkusowy i czarny. Czyli co, zadowolona jesteś?
Tak, bo ja mam taki warkocz i mi się podoba.
I kupiłam jeszcze taką bransoletkę dla Marty. Cześć, witam Was ósmego dnia pobytu nad morzem. My jesteśmy już po śniadaniu i zaraz jedziemy nad klif. Niestety złapał nas deszcz i wiatr.
Skarpie.
A potem pojechaliśmy do Kamienia Pomorskiego.
Witam Was dziewiątego dnia pobytu nad morzem. Tego dnia o czwartej rano poszliśmy na plażę, żeby zobaczyć wschód słońca. Niestety było zachmurzone niebo i nic nie było widać, ale i tak było fajnie. Jaki kot przyszedł do nas. A potem poszliśmy do małego, wesołego miasteczka.
A teraz idziemy na plażę.
Za chwilę będę przydawała lody.
Dobrze, masz wodę.
To jest smak truskawkowy, to jest smak czekaj, malinowy, to jest smak waniliowy, to jest smak śliwkowy, a ten jest czekoladowy.
Super! Przed chwilą zrobiliśmy taki napis Międzywodzie dwa tysiące dwadzieścia pięć. Cześć, witam Was dziesiątego dnia pobytu nad morzem. My właśnie się pakujemy i za chwilę opuszczamy ten domek i tyle. Dziękuję Wam za oglądanie tych vlogów. Mam nadzieję, że Wam się podobały. No i co? Do zobaczenia. Pa!